Podejrzani o udział w bójce na Placu Konstytucji obywatele Gruzji doprowadzeni do prokuratury. Dziś rano około godziny dziewiątej do Prokuratury Rejonowej Warszawa, Śródmieście przy ulicy Kruczej, w asyście policjantów doprowadzono obywateli Gruzji podejrzewanych o udział w bójce. To tragiczne zdarzenie miało miejsce w piątkowy wieczór przed jedną z restauracji na Placu Konstytucji w Warszawie. W wyniku odniesionych obrażeń zadanych ostrym narzędziem, najprawdopodobniej nożem, jeden z uczestników bójki, obywatel Gruzji, zmarł. Policja analizuje przebieg zdarzenia i motywy, które mogły doprowadzić do wybuchu konfliktu. Kluczowe dla sprawy mogą być nagrania z monitoringu oraz zeznania świadków. Zatrzymanym mężczyznom może grozić kara do piętnastu lat pozbawienia wolności. Prokuratura prowadzi czynności w kierunku ustalenia dokładnych okoliczności zdarzenia i odpowiedzialności poszczególnych uczestników bójki. Sprawa ta wzbudza duże emocje wśród mieszkańców Warszawy, szczególnie w kontekście bezpieczeństwa w centrum miasta oraz coraz częstszych zdarzeń z udziałem obcokrajowców. Plac Konstytucji, będący jednym z kluczowych punktów stolicy, to popularne miejsce spotkań, w którym rzadko dochodzi do podobnych incydentów.